Jestem Oskar Lisiński i na dole pod moimi stopami są warsztaty animacji. E, przyjechała do nas e, pani reżyserka Iza z Niemiec i e, wraz z nią tworzymy animację na zlodze Losów w szczycie 2013. Jest to historia o marynarzu, który w pogoni za swoją wybranką trafia do podwodnego Szczecina. Robimy własny film, żeby zaprosić Was do Szczecina. Tworzymy animację poklatkową. Lalki i scenografię wycinamy z papieru, potem wymyślamy historię, a na koniec podkładamy dźwięk. Lalki i scenografię ożywiamy za pomocą ruchu i zdjęć. Na jedną sekundę filmu przypadają 24 zdjęcia. Oglądajcie naszą animację! Zapraszamy do Szczecin w Sierpniu. Kierunek Szczecin. <noise> Odkryj na dobre Szczecin. Szczecin Floating Garden